Sklep internetowy ALTWAY Shop z przyjemnością przedstawia prezentację kolejnego produktu. Jest to produkt z naszej nowej serii mierników środowiskowych, detektor wycieków gazów palnych GD‑02. GD‑02 to stabilny, bezpieczny i niezawodny detektor gazów palnych z kolorowym wyświetlaczem. Dokładnie mierzy stężenie metanu w otoczeniu, a dzięki wysokiej odporności na zakłócenia doskonale sprawdza się w większości środowisk. Jego kompaktowa konstrukcja zapewnia mobilność, umożliwiając przeprowadzanie dokładnych inspekcji w różnych miejscach. GD‑02 jest zasilany wbudowaną akumulatorową baterią, co zapewnia wygodę oraz długotrwałe użytkowanie bez konieczności ciągłej wymiany baterii. Jest wyposażony w elastyczną sondę o długości 36 cm, która umożliwia łatwe dotarcie do ciasnych lub trudno dostępnych miejsc oraz w latarkę, idealną do pracy w ciemnych lub słabo oświetlonych środowiskach. Urządzenie posiada intuicyjne menu, które pozwala użytkownikom dostosować ustawienia do własnych preferencji. Do wyboru są m.in. tryb wyświetlania, jednostki pomiaru, zakres pomiarowy, typ alarmu i wybór języka. Zestaw zawiera miernik GD‑02, kabel do ładowania USB typu C, instrukcję obsługi oraz poręczne etui. GD‑02 został zaprojektowany, aby chronić Twój dom i rodzinę poprzez wykrywanie niebezpiecznych wycieków gazu, zanim staną się zagrożeniem. Monitoruje powietrze w czasie rzeczywistym, ostrzegając o wyciekach gazu z kuchenek, systemów grzewczych czy butli gazowych. Użyj kodu QR, aby dowiedzieć się więcej o tym produkcie, jak i o wielu innych pozycjach w naszej bogatej ofercie. Oferujemy również szeroką paletę filamentów do druku 3D, takich firm jak Prorok, Esun i Winky. ALTWAY Shop jest oficjalnym dystrybutorem firmy Fnirsi i oferuje szeroki asortyment jej produktów. Zapewniamy gwarancję i wsparcie techniczne. Prowadzimy sprzedaż zarówno detaliczną, jak i hurtową. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku i zapraszam do subskrypcji naszego kanału.